Proszę Państwa, mamy centrum Warszawy, Pałac Kultury i od razu pokazujemy, proszę Państwa, ulicę Marszałkowską. Są to domy towarowe centrum, tam dom Junior i tak dalej, ale to chyba nie ma sensu teraz już nazwy te wymieniać. Dlaczego? Dlatego, że ich nie ma. Mamy hotel Novotel, proszę bardzo, tu gdzie śpiewaliśmy też z Martą Dobosz i niejednokrotnie zresztą na wernisażach Stołecznego Miasta Warszawy. Tam mamy rotundę, widać, nie widać, ale widać. Ten kto wie, ten kto był, ten kto widział. I tutaj, proszę Państwa, mamy domy towarowe centrum właśnie. Jeszcze raz od tej strony. Ulica Marszałkowska jest oczywiście zamknięta, nieczynna. Tu mamy plac Defilad, jeszcze raz pokażemy, no nasz ten pięćdziesięciolatek, już więcej ma. Pałac Kultury Stalina i Lenina, proszę Państwa, na dole, jak tak zjeżdżamy, tam są koty. W radiu piękna audycja była, że przecież kobiety dokarmiają te koty, bo one są samotne, one są głodne i chłodne. Ale że tu w Warszawie jest bieda i głód. No bieda papieska, przecież nie ma tych mormonów, proszę Państwa, chociaż teraz tak mataczą, że po prostu ten Romney, to on jest mormonem i on ma zostać. No prawdopodobnie, jeżeli mu to się uda, proszę Państwa, góra, dół, lewa, prawa. No to ja tu akurat pokazuję ten krzyż rzymsko-łaciński, katolicki, jeżeli mu się uda, proszę Państwa, no ale po prostu znowu będzie szał na temat tych mormonów, o których tutaj ta Warszawa katolicka nic nie wie. Co sekunda jakieś po dwie osoby chodzą, po trzy, po cztery, a to oni po prostu nie wiedzą, co wpaść, czy w gówno, czy w maść, bo albo chcieliby się poczuć, no katolicy, katolicy, bo to są najgorsi oszuści, pod mormonów, albo pod świadków Jehowy, albo pod prawosławnych, których tutaj w tej dziurze katolickiej. Jeszcze raz tam Marriott mamy, dworzec centralny, tarasy, na wprost Pałac Kultury Stalina i Lenina. No prawosławnych tutaj nie ma. Dlaczego? Dlatego, że byli na Placu Saskim, cerkiew zburzona, Aleksandrowska. Ja o tak jak pokazuję, tam jest Plac Saski. Za tymi budynkami, za budowlami, a tam jeszcze za hotelem Warszawa. No i tam jest Plac Saski właśnie. No nie ma tej cerkwi, a była przepiękna. Jutro, proszę Państwa, jak będzie słońce i pogoda, słońce i pogoda, to pójdziemy na plac Wiecha, ten, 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 ten pasaż, pasaż Wiecha, proszę Państwa. Teraz tak pokazuję, bo za tymi domami on się znajduje, pasaż Wiecha, proszę Państwa. I proszę nie gardzić tym pasażem Wiecha, z tym, że tam, no można troszeczkę nar- narkomanów spotkać, pijaków, takich różnych nieciekawych ludzi. Oni teraz to oczyszczają, no wszędzie, jaki ten dworzec centralny oczyścili i to po i tamto. No i to Palace, Hotel, Palace, no to jest ten hotel Polonia słynny, no tam raz byliśmy na pięknym bankiecie, wspaniale było.
Tutaj jest ten cokół i dworzec o centralny tu, a tutaj ten Marriott przy tym cokole. Marriott Kultury Palina, yy, Stalina i Lenina. Jeszcze raz, proszę Państwa, pokażemy przepiękny Pałac Kultury. I obiecuję, już, już obiecuję, obiecanki, cacanki niech będą spełnione. Proszę Państwa, tej katolicko-polskiej, międzypapieskiej, stołecznego miasta Warszawy, że jutro tam pójdziemy, będziemy Wiecha filmować, Wiecha będziemy fotografować. No bo on musi być słynny, ten pasaż. No raz przyznam się szczerze, że no, zostaliśmy niejako namówieni. Tam wypiliśmy sobie takie piwko, słabe takie, co prawda, o tam, o, T-Max, T-Max, tam z tyłu i tam dalej Max Spencer. No to po prostu tam jest ten pasaż Wiecha i wypiłyśmy sobie, kochani, to piwko i jakieś tam mędy się do nas przyczepiły, narkomani i, i się wyzwały i to, i myśmy pouciekali, tego piwa się tam wcale nie, nie ponapijałyśmy, nic tam takiego ciekawego nie było. Także o, to i to i to i tamto. No, także pozdrawiamy serdecznie, buziaczki przesyłamy.